Dziś mamy kilka bardzo ważnych wydarzeń na rynku kryptowalut. Oczywiście dwa w mojej prywatnej opinii są kluczowe, a więc zaczniemy sobie od listingu Starknet. Powiem Wam, jaka jest moja strategia i jakie ruchy będę tutaj wykonywał. Potem oczywiście przejdziemy do public sale projektu Entangle. Jest do omówienia między innymi I D O na Sparta DEX. Dwa projekty, w tym nasz polski projekt, projekt gamingowy, moim zdaniem dość ciekawa pozycja, a więc Legend of Elysium. Przejdziemy również po mo-, przez moje portfele i porozmawiamy sobie o fundamentalnej zasadzie realizacji zysków. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać subskrypcję, dzwoneczek, dzięki temu jesteś na bieżąco z każdym moim materiałem. Ważno, warto również zostawić komentarz albo łapkę w górę, albo łapkę w dół, jeżeli ten materiał Wam się nie podoba. No i oczywiście standardowo przypominam, że ja nie jestem doradcą finansowym, nie jestem doradcą inwestycyjnym i wszystko, co mówię w tym materiale, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Zaczynamy oczywiście od parafialki i tak naprawdę zaczniemy sobie od kryptosklepu. Pytaliście o portfele Tangem Wallet, szczególnie po moim wystąpieniu na Crypto Community Conference, a więc mamy jeszcze te portfele dostępne. Jest oczywiście portfel sygnowany Shiba Inu i jest ten portfel ogólny. Nagram Wam aktualizację, bo naprawdę dużo mocnych pytań było na moim A M A, jeżeli chodzi o Tangem Wallet. Na jedno nawet do, do końca nie potrafiłem odpowiedzieć, a więc mam już pełne informacje od teamu Tangem, także nagramy sobie aktualizację tak, żeby zrobić sobie również taki film, gdzie jest pełne F A Q dotyczące walletu Tangem Wallet. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ważniejsze informacje, na kanale drugi film z Jarząbkiem, jeżeli ktoś chce posłuchać, zapraszam serdecznie. Moim zdaniem dwa, dwie bardzo dobre rozmowy. Parę osób pisało, że trochę za dużo mówiłem, natomiast to nie miały być wywiady, tylko miała to być burza mózgów i uważam, że udało ją się zrobić. Wiem, że każdemu nie dogodzę, dlatego polecam, żeby te dwa materiały sobie na spokojnie obejrzeć. Oczywiście Crypto Community Conference za nami. Dziękuję za cały feedback projektom, partnerom, społeczności, prelegentom. Uważam, że daliśmy radę i naprawdę zrobiliśmy mocne wydarzenie. Oczywiście były pewne niedociągnięcia, nie da się wszystkiego z góry zaplanować. Omawiałem to na ostatnim space'ie, który właśnie zrobiłem wczoraj Wam na Xie, także jeżeli ktoś chce zobaczyć tą pełną ocenę Crypto Community Conference, to warto sobie przesłuchać. Natomiast mega dziękuję, uważam, że był to event wyjątkowy, event społecznościowy i naprawdę udało się zrobić dużo ciekawych rzeczy. Przypominam też, że na samym naszym właśnie Xie trwa konkurs na wrzucenie zdjęcia. Jeżeli byliście na evencie i macie jakieś zdjęcie z eventu, warto je wrzucić właśnie pod tym postem. Do wygrania macie zacne i ciekawe nagrody i dla osób, których nie było, które nie kupiły biletu, nie przyjechały, również w późniejszym terminie będziemy mieli niespodzianki, dlatego że trochę tych gadżetów nam zostało i jest to oczywiście dla Was, a więc dla naszej kochanej społeczności. Jeszcze raz dziękuję wszystkim. Myślę, że ten event pokazał nową jakość na polskiej scenie. Był trochę inny niż to, co widzieliśmy do tej pory. Także dziękuję Wam. Jeżeli jeszcze gdzieś tam wiecie, że coś tam się nie udało, coś tam nie wyszło, to komentujcie, bo ten dobry feedback do nas spływa, a tych negatywnych opinii nie jest za dużo, ale bardzo ważne to jest to, żeby przy kolejnej edycji wyeliminować wszystkie złe elementy. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie z ważnymi rzeczami. Najnowsza pozycja w moim portfelu Vext. Myślę, że warto gdzieś tam rzucić okiem na ten projekt. To jest projekt, który tworzy tak naprawdę cały ekosystem związany oczywiście z wyścigami, z grami, z gamingiem. Realne partnerstwa, między innymi Mercedes. Dla mnie projekt dość ciekawy, natomiast tutaj oczywiście musicie podejmować swoje własne, prywatne decyzje. No i jeżeli chodzi też o dzisiejszy przegląd portfeli, zaczynamy sobie od tego portfolio na DropsTabie, a więc to są te moje najnowsze ruchy. Na ten moment portfolio jest dwadzieścia siedem procent na plusie. Mm, oczywiście bardzo dobrze radzi sobie Ondo, pyth, Neon jest na minusie. Dla mnie pozycja absolutnie długoterminowa. E V M, E V M na Solanie, Tenet. Ostatnio robiłem ostatnie już zakupy, pisałem Wam o tym, W E M, a więc Community Coin, Coin na Solanie, Jupiter, a więc token należący do Jupiter Exchange. Myślę, że to jest temat dla osób, które są w Solanie. Jest to moja ekspozycja na D E X-y i, i oczywiście ja czekam, żeby spieli Launchpada. Jeżeli zepną, powinno być ok, jeżeli nie, zobaczymy. Natomiast na ten moment jest to najmocniejszy D E X z ekosystemu Solana. Vext, a więc moja naj, najnowsza pozycja, pięć procent na minusie, a więc możecie być, mieć lepszą cenę ode mnie, jeżeli uznacie oczywiście, że ten projekt jest wartościowy. Jeżeli chodzi o Pixels, no to tutaj dostałem trochę zagranie, dostałem trochę z właśnie tutaj Launchpoola, który odbył się na Binance i trochę dokupiłem, tak? Dokupiłem sobie trochę tego Pixela, to jest też ten koszyk dokupiony, jest po to, żeby go sprzedać. Natomiast to, co dostałem zagranie i to, co dostałem z Binance'a, to właśnie zostawiam w tym koszyku krótkoterminowym. No i Dymension, myślę, że znacie również, to jest jedna, jeden z moich betów właśnie na tą y, hossę. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o Vext, no to też warto y, sobie to prześledzić, zobaczyć, jak to y, wygląda. Na ten moment y, można już testować y, pewne rzeczy u nich, trzeba oczywiście się zgłosić, ale sam projekt wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Myślę, że ten projekt zasługuje chyba, żeby zrobić oddzielny film, więc mm, zrobię taki film może nie tylko o Vexcie, ale o tych trzech moich takich y, najnowszych pozycjach z mojego portfolio właśnie związanych z Web trzy gamingiem, bo mam takie trzy pozycje, o których nie jest za głośno, y, które gdzieś tam wygrzebałem z czeluści internetu i o tym będziemy sobie rozmawiać. Jeżeli chodzi o y, starsze portfele, mm, portfel oczywiście low capów y, jest na ten moment dwieście procent na plusie, tu jest jak najbardziej wszystko ok, natomiast ja tutaj bardzo mocno pilnuję tego, żeby te zyski sobie wyciągać i projekt tych projektów jeszcze większego ryzyka jest również na bardzo fajnym plusie, także tutaj też te zyski trzeba będzie realizować, ale tak jak wiecie, w tym, w tym też portfelu nie każda pozycja jest u mnie na dwóch koszykach, niektóre to są naprawdę gdzieś tam drobne kwoty powrzucane, więc te pozycje, które są na dwóch koszykach, mniej więcej wiecie, o co chodzi, bo staram się omawiać to na bieżąco. Jeżeli chodzi, słuchajcie, też o sytuację na rynku, no jesteśmy w bardzo dobrym miejscu. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje wystąpienie na Crypto Community Conference, gdzie po raz kolejny mówiłem o realizacji zysków, ale trochę w innej odsłonie, trochę mocniejszymi słowami, żeby jednak mm, gdzieś tam poukładać sobie głowę i cały czas mamy czas. Cały czas mamy czas na to, żeby zrobić swój plan na realizację zysków. Kto tego nie zrobi, może gdzieś tam odrobić swoje trudne lekcje właśnie w tej hossie. Bitcoin pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć, Ether dwa tysiące dziewięćset trzydzieści, jest nieźle, panie Witalik. No i teraz słuchajcie, jeżeli chodzi o moje podejście do rynku. Przede wszystkim ja uważam, że branie profitów zawsze jest dobre i uważam, że te wzrosty, które mieliśmy ostatnio, są takim fajnym czasem, żeby sobie trochę potrenować. Ja oczywiście gram na dwa koszyki, nie każdy to robi, więc część pozycji zostaje ze mną długoterminowo, ale te koszyki krótkoterminowe są grane na większym kapitale i tutaj sami widzicie, że teraz tak naprawdę y, wszystko praktycznie rośnie, więc każdy y, gdzieś tam może chwalić się swoimi wynikami i absolutnie to się na social mediach dzieje. Moim zdaniem rynek prosi się o delikatną y, korektę. Jeżeli ona będzie, to również wiem, że szczególnie moje portfolio altcoinów bardzo mocno ucierpi, dlatego że większość tych pozycji są to pozycji, pozycje, które są na niskim market capie, więc one zawsze najmocniej dostają po czterech literach. No i oczywiście też mój koszyk, w ogóle koszyk stablecoinów, moje portfolio to nie jest studia bez dna. Ja muszę być przygotowany na to, że wiem, Gdzieś tam historia nauczyła mnie tego, że najlepsze projekty dopiero przyjdą i muszę mieć kapitał, żeby kupować nowe projekty i mam też świadomość tego, że tak naprawdę do hossy tej takiej gdzieś tam nazwijmy kosmicznej, bo właściwa hossa trwa już od jakiegoś czasu, tak naprawdę pierwsza odsłona można powiedzieć była już w styczniu tamtego roku, kiedy te A I tak mocno wypompowało, sam Bitcoin bardzo mocno wrócił, a więc jeżeli mówimy w szerokim kontekście o, o hossie, to ona oczywiście jak najbardziej z nami jest. Jeżeli chodzi też o Wasze komentarze, tutaj Rob napisał bardzo fajny komentarz y, związany z tym, że w rynku byka właśnie nie realizuje zysku, dlatego że może nie być korekty, dlatego że inwestuje długoterminowo. Jeżeli chodzi o mnie, y, częściowo się z tym zgadzam, częściowo nie, dlatego że przede wszystkim y, nie wiem, jakie też tutaj kolega ma portfolio. Jeżeli jest to portfolio fundamentalne, no to rzeczywiście, jeżeli czekamy tutaj na kolejną hossę, tą właściwą, a tutaj mówiąc te słowa, mam na myśli przebicie A T H, bo tak jak Wam mówiłem na ostatnim wykładzie na Crypto Community Conference, w mojej prywatnej opinii, jeżeli na ten rynek ma wejść nowy kapitał, jeżeli ma wejść ulica, to właśnie przebicie A T H jest takim bardzo ważnym czynnikiem. No i teraz, jeżeli chodzi o mnie, to ja codziennie znajduję nowe projekty, codziennie szukam możliwości wejścia w private sale, w seed sale i muszę mieć na to kapitał, więc jeżeli kupuję altcoiny miesiąc czy półtora miesiąca temu, które robią po trzysta do czterysta procent, to w mojej prywatnej opinii nierealizowanie zysków z, tej, z tych pozycji to byłby konkretny i bardzo duży błąd. Wyciągam wkład, wyciągam sobie część zysków i te zyski płyną w nowy projekt i tak dokładnie zrobiłem wczoraj, kiedy Wam o tym pisałem, kiedy zrealizowałem właśnie między innymi Creo, tak, i kupiłem za to ten projekt, o którym mówiłem Wam, Wam wcześniej. Więc mm, tak to wygląda, natomiast każdy musi mieć swoją, swoją strategię. Tak, tutaj też widzę, kolega napisał, że przeważają projekty fundamentalne, więc jak najbardziej ok. Dzięki za ten komentarz, bo y, myślę, że w ogóle y, temat na ciekawą dyskusję, bo to też zależy od tego, jaki kto ma portfel. Natomiast ja uważam, że jeżeli mamy konkretne zyski na projektach, które mają swoje pięć minut przed tym właściwym cyklem, ostatnio gaming również urósł niesamowicie, to warto z tego korzystać. No i słuchajcie, dzisiaj oczywiście Starknet. Jeżeli chodzi o mnie, zacznę w ogóle od mojej strategii, tak? Znacie moje podejście do Starknetu, uważam, że ten airdrop został źle przeprowadzony, natomiast ja nie zamierzam tego sprzedawać w tym pierwszym rzucie. Nawet jeżeli pójdzie wyprzedaż, jeżeli będzie korekta, chcę na tym airdropie zarobić więcej, jeżeli to się nie uda, to trudno, ale uważam, że zobaczymy, jak to w ogóle wystartuje. Jeżeli wystartuje w okolicach dwóch dolarów, jest ok. Wszystko powyżej, czyli na przykład trzy dolary, to będzie bardzo dobry wynik. Natomiast ja zamierzam obserwować. Oczywiście wiele osób pisze o uwolnieniu już w kwietniu, że mogą być konkretne spadki, no ale właśnie do kwietnia mamy czas, żeby trochę to poobserwować i przygotować strategię, więc ja będę swoje tokeny na spokojnie claimował, nie na wariata.
i zobaczę, co z nimi zrobić. Natomiast jeżeli jesteś nowy i nie masz na przykład jeszcze konta na Bybicie, link oczywiście znajdziesz pod tym materiałem, to Bybit przygotował bardzo fajną akcję dla nowych użytkowników. Pierwsza akcja to jest do podziału osiemdziesiąt tysięcy dolarów. No i tutaj oczywiście rejestrujecie się i należy zrobić oczywiście K Y C. Jeżeli chcecie handlować tokenem Stark bez K Y C, polecam, polecam oczywiście giełdę mexc Global, link również macie pod tym materiałem, tam K Y C jeszcze nie ma. No i tutaj mamy oczywiście, tak jak mówię, akcje dla nowych. Jeżeli dostaliście tokeny Stark w airdropie, trzeba zrobić depozyt minimum sześćdziesiąt sztuk, a jeżeli nie macie, to zakładacie konto, robicie depozyt sto dolarów i należy po listingu sobie na spokojnie zakupić tokeny Stark za minimum pięćdziesiąt dolarów. Ważne, żeby to było pierwsze zlecenie, jakie wykonacie na tej giełdzie. To musi być pierwsza operacja po założeniu konta i dostaniecie dziesięć procent dolarów. Dodatkowo jest akcja numer dwa, trzydzieści tysięcy dolarów, to jest lucky draw, a więc można tutaj otrzymać. Na ten moment nie ma informacji, ile osób to dostanie i po ile, także rozpisałem to Wam dość ogólnie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o giełdę Bybit, cały czas praktycznie są nowe akcje. Wiem, że wiele osób traduje, wiem, że wiele osób gra na dźwigni i mamy European Trading Challenge, a więc znowu mamy coś dla traderów, zacna pula sto tysięcy dolarów, dziewięć dni do końca. Bardzo fajnie zostało to zrobione, bo zostało to podzielone na kraje, także można sobie tutaj dołączyć, znaleźć sobie oczywiście Polskę i powalczyć, słuchajcie, o te, o te nagrody. Uważam, że jeżeli ktoś oczywiście kuma ten rynek i wie mniej więcej, jak tutaj się poruszać, to bez problemu sobie tutaj poradzi. dwa tysiące siedemset czterdzieści osób, a więc Bybit jest mocny w Polsce, co mnie bardzo cieszy, bo dla mnie to jest absolutnie, absolutnie topowa giełda. Także polecam serdecznie, jeżeli gdzieś tam rozgrywacie pewne rzeczy, być może Starkneta będzie można tutaj bardzo dobrze rozegrać. Oczywiście pamiętajcie o tym, że należy tutaj pod tą akcję, link znajdziecie pod tym materiałem, dołączyć na początku do drużyny, a więc kliknąć sobie join i potem na spokojnie sobie działać. Jest jeszcze trochę czasu, myślę, że warto nad tym się pochylić. Oczywiście są jeszcze inne opcje na giełdzie Bybit, między innymi copy trading i trading bots i tutaj też to są produkty, które są cały czas rozwijane przez właśnie giełdę Bybit. Ja nie korzystam ani z copy tradingu, ani właśnie tutaj z botów tradingowych. Wiem, że są osoby, które na tym grają, także jeżeli na tym gracie, no to jest specjalnie kampania właśnie dla Was i również bardzo zacna pula dziewięćdziesiąt pięć tysięcy U S D T. Oczywiście również standardowo należy na początku do danego eventu się zarejestrować. No i potem oczywiście Oczywiście jest ten główny, y, główny właśnie turnament, główny turniej i można sobie y, powalczyć. Więcej przeczytacie oczywiście tutaj na blogu y, Bybita. Lecimy sobie dalej, no i oczywiście Sparta DEX wchodzi w taki decydujący moment, dlatego że mamy tych I D O sporo.
Obecnie dzisiaj, teraz właśnie jesteśmy na Meta Horse Unity, potem będziemy mieli Loe, no i czekamy na Star Heroes. Kto był na evencie, widział te wielkie otwarcie. Jeszcze raz gratulacje dla chłopaków ze Star Heroes i oczywiście z GameSwift za przygotowanie dwóch soczystych godzin właśnie na naszym evencie. Jeżeli chodzi tutaj o ten projekt, to runda First Come, First Serve, a więc kto pierwszy, ten lepszy, odbędzie się dwudziestego, czyli słuchajcie, dzisiaj szósta P M U T C, czyli tutaj jeżeli chodzi o czas polski, to będzie dziewiętnasta. No i oczywiście tutaj bardzo szybko to zejdzie. Kto pierwszy, ten lepszy, szybkie paluszki. Można to jest zatwierdzać na smart kontrakcie. W jaki sposób to robić? Pisał o tym Tom Kowalczyk w momencie, kiedy odbieraliśmy, claimowaliśmy właśnie airdropa Arbitrum, więc możecie to wygrzebać, a jeżeli będzie taka potrzeba, dajcie znać, to rozpiszemy sobie to wszystko na Xie, tak? Natomiast to, na co ja czekam, to jest oczywiście Legend of Elysium. To jest projekt, który jako kryptoekipa wspieramy od początku. Chłopaki naprawdę zrobili bardzo ciekawą grę. No i tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o same te I D O, to jest dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, runda First Come, First Serve dwudziestego trzeciego. Dzisiaj zaczynamy nagrywać materiał z Loe, po to, żeby też, jeżeli ktoś nie zna jeszcze projektu, a jest zainteresowany, to żeby nie wbijać w takie I D O gdzieś tam jak jeździć bez głowy, tylko posłuchać, co ma do powiedzenia team, jak wygląda gra, co zostało zbudowane, więc odświeżymy ten temat. Dzisiaj Muad'Dib nagra Wam tą część gamingową, a ja porozmawiam z chłopakami o samym projekcie, w jakim jest miejscu, po co jest token, jak to wygląda, jaka jest jego użyteczność i myślę, że najpierw warto ten materiał obejrzeć, a potem dopiero gdzieś tam y, y, pójść z decyzją, czy Was te I D O interesuje. Jeżeli chodzi o mnie, ja oczywiście wspieram projekt, uważam, że jest dobry i uważam, że chłopaki wykonują bardzo dobrą robotę. Zresztą muszę powiedzieć, że cały ten nasz gaming wyglądał bardzo dobrze. Wiele osób było zaskoczonych Alaską, tak, bo niewiele osób znało, nawet osoby, które inwestują w Web trzy Gaming, nie grały wcześniej, więc no, dużo pozytywnych gdzieś tam informacji dostajemy z tej naszej strefy gamingowej. Podstawowe informacje oczywiście na profilu Legend of Elysium i oczywiście zachęcam, żeby zajrzeć sobie na ich stronę i zobaczyć, jak wygląda ta bardzo dobra karcianka właśnie na Web trzy. Także materiał, mam nadzieję, że y, poleci do Was jutro i będzie czas, żeby na spokojnie przygotować się do tego I D O. Kolejne zadanie na dzisiaj, Stargate, nie odpuszczamy, działamy. Myślę, że warto tutaj zagłosować. No i po tym, co wydarzyło się na Starknecie, pamiętajcie o tym, że jednak coś trzeba trzymać na danych sieciach. Jeżeli chodzi o mnie, ja tak naprawdę bardzo mocno od początku wspieram Stargate'a, dlatego że mam na tych swoich portfelach, gdzie walczę o tego dropa, dodaną płynność i to na wielu sieciach, tak? I na, i na właśnie Ethereum, i na Layer dwójkach, praktycznie jak dochodziła jakaś nowa sieć, nie wiem, dochodził Base, do, dodawałem oczywiście sobie płynność, mam tokeny właśnie tutaj Stargate'a zastejkowane, ale myślę, że skoro tak było na Starknecie, mam nadzieję, że więcej nikt czegoś takiego nie zrobi, ale warto jakąś tam ilość E T H trzymać na poszczególnych sieciach po prostu, żeby, żeby, żeby to było, tak? Natomiast myślę, że Tutaj będzie to trochę poważniej roz-, rozegrane. Na koniec, słuchajcie, jeszcze chciałbym wrócić na chwileczkę dosłownie do Solany, dlatego że tam dzieje się bardzo dużo. No i tak jak mówiłem, tutaj oczywiście czy będzie token od, od Magic Eden, tego nie wiemy, natomiast są darmowe minty i teraz ja zmieniłem strategię, bo wcześniej mintowałem wszystko tylko i wyłącznie na Phantom, na Phantom Wallet, a teraz na spokojnie mintuję sobie również to na portfelu Magic Eden. Były też pytania, więc, więc od razu sobie wejdziemy, w jaki sposób to zrobić. Podłączacie swój portfel, ym, y, oczywiście na przykład portfel od Magic Eden, tak, y, wybieracie sobie tutaj Solanę i też macie zakładkę Mint. I tu jest właśnie zakładka Launchpad, tak, wchodzicie sobie w zakładkę Launchpad i sprawdzacie, co nowego wychodzi. No i jeżeli widzicie tutaj, że jest price free, a więc, że jest za darmo, no to po prostu sobie to mintujecie. Ja staram się, no bo za bardzo nie inwestuję, bo tego tyle jest, że, że się nie da, no ale zobaczcie, że jest coraz więcej darmowych mintów na Magic Eden i mamy tu na przykład raz, dwa, trzy darmowe minty w najbliższym czasie. Oczywiście darmowe w sensie, że nie płacimy tutaj nic za tego N F T-ka, ale ponosimy opłaty na sieci Solana. Moim zdaniem warto podziałać i warto podziałać właśnie na tym portfelu. Magic Eden w mojej prywatnej opinii ma wszystko, żeby ten token puścić. Zresztą uważam, że Phantom również, więc mam nadzieję, że idą dobre czasy na Solana. Słuchajcie, jeszcze ważna informacja dla tych osób, które brały udział, mm, u nas właśnie, y, w whiteliście na projekt Entangle. Dostałem przed chwilą, mm, informację właśnie od teamu, y, że wyskakuje błąd. Krótko mówiąc, y, jeżeli chodzi o nas, my zrobiliśmy wszystko jak trzeba, a więc ja wysłałem te adresy, które wybraliśmy, y, i, y, jeżeli widzicie, że nie jesteście uprawnieni, to jest błąd. Przed samą sprzedażą wszystko zostanie rozwiązane. Napisali mi, że to jest błąd interfejsu. Jeszcze raz sprawdzili nasze adresy, te, które im podaliśmy. Są one dodane do whitelisty. Słuchajcie, li-, życzę wszystkim kosmicznego startu Starknet. Życzę, żebyście rozegrali to po swojemu. Życzę, żeby opanować chciwość i dobrze dzielić swój, y, portfel. Postaram się jeszcze nagrać materiał na temat tej mojej prelekcji, która była na Crypto Community Conference, bo nie każdy na niej był i warto puścić to online. Zapraszam na materiały z Kamilem Jarząbkiem i życzę powodzenia właśnie w zakupie tokenów od Entangle. Przypominam, kto pierwszy, ten lepszy, więc będzie bardzo ciężko. Szybkie palce, dobry internet. Lecimy. Pozdrawiam serdecznie. Hej, ekipa.